Człowieka, który liczy na darmochę, że psim swędem się przez życie prześliźnie, pan nie przekona. Szkoda nawet czasu, bo to jest filut, który liczy na to, że będzie żył na cudzy koszt. Takiego pan nie przekona. Ja kieruję to, tę perswazję do ludzi, którzy nie chcą być niewolnikami, którzy chcą być ludźmi wolnymi, którzy chcą stać na własnych nogach, a nie żyć z tego, że się uwieszą u pańskiej klamki. Takich ludzi jest całkiem sporo. Mam nadzieję, że ich liczba będzie rosła właśnie w młodym pokoleniu, które czuje podświadomie, nawet jak nie, nie ma rozeznania jeszcze, że dotychczasowa, dotychczasowe postępowanie, w jakie wepchnęli nas nasi umiłowani przywódcy, prowadzi nas donikąd. To znaczy wpycha nas na równię pochyłą, na której się obsuwamy. Bo wie pan, no trzeba sobie zdawać sprawę z tego, jakie są źródła bogactwa kraju. Rozmawiałem nie tak dawno z lekarzem weterynarii z Lubelszczyzny, z Bełżyc, który im powiedział, że jeszcze dwadzieścia lat temu w Bełżycach było trzysta krów. W tej chwili są trzy. No więc pytam, z czego się ma brać dobrobyt, jeżeli wszędzie tak będzie? Ja dużo jeżdżę po kraju, no i wszędzie, gdzie jestem, to pytam, z czego ta miejscowość żyje, kto tu jest największym pracodawcą, tak żeby się zorientować. No i obraz niezbyt zachęcający się wyłania. Na przykład w Łodzi największym pracodawcą jest uniwersytet. W Gdyni największym pracodawcą jest Urząd Miejski. W Skarżysku Kamiennej, które przecież miasto powstało wokół zakładów zbrojeniowych, największym pracodawcą jest firma, która się zajmuje segregacją używanej odzieży. Zatrudnia osiemset osób i one tam segregują tę odzież używaną, co się nadaje, to wstawiają do lumpeksów, resztę przerabiają na czyściwo do maszyn. No ale to jakiś dobrobyt z tego się wyłania. Jeżeli, <laughs> jeżeli się nie oduczymy, że tak powiem, nadziei, że ktoś sypnie złotem i znowu będzie jak za Gierka, to zginiemy po prostu. Świat nie będzie czekał, aż my się namyślimy.
Usłyszałem płacz dziecka, dziecko zanoszące się od płaczu. I zaintrygowało mnie to, kto, dlaczego to dziecko tak wyje strasznie. I na głos tego płaczącego dziecka już się kierowałem. No i wreszcie trafiłem. Okazało się, że to jest element ekspozycji. Ekspozycja, ten fragment ekspozycji przedstawiał taką nędzną izbę właśnie w Manchesterze. Na barłogu leżał mężczyzna, taki wychudzony, nad którym pochylał się nędznie ubrany lekarz, o czym świadczyła torba lekarska, a tej scenie przyglądała się reszta rodziny, to znaczy kobieta biednie ubrana, trzymająca zanoszące się od płaczu dziecko, <laughs> właśnie to, a dwoje starszych dzieci stało obok i przyglądało się, ale nie temu ojcu, który tam leżał na barłogu, tylko świni, która z takiej miski coś tam zjadała. Otóż widać było, że ta świnia jest nadzieją tej rodziny na przeżycie.